Aż dziewięćset dwadzieścia ofert złożono w konkursie na realizację zadań publicznych w obszarze działalność wspomagająca rozwój wspólnot i społeczności lokalnych oraz wspieranie rozwoju gospodyń aktywnych społecznie. Tylko dziesięć z nich nie spełniło wymogów formalnych. Ostatecznie komisja konkursowa dokonała oceny merytorycznej dziewięciuset dziesięciu ofert, z czego dofinansowanie przyznano na realizację aż osiemset trzydziestu czterech zadań publicznych. W sumie łączna kwota dotacji w obszarze działalność wspomagająca rozwój wspólnot i społeczności lokalnych oraz wspieranie rozwoju gospodyń aktywnych społecznie wyniosła prawie pięć i pół miliona złotych. W ramach konkursu każdy z oferentów mógł złożyć nie więcej niż jedną ofertę, a maksymalna kwota dofinansowania w każdej z nich nie mogła przekroczyć siedmiu tysięcy złotych. Najwięcej, bo osiemdziesiąt trzy punkty w konkursie otrzymały oferty Koła Gospodyń Wiejskich w Miszorach oraz Ochotniczej Straży Pożarnej, także w Miszorach. Koło Gospodyń otrzyma dotację na zakup sprzętów A G D i R T V, zaś O S P na wyposażenie strażnicy. Na trzecim miejscu z liczbą osiemdziesięciu dwóch punktów uplasowało się Stowarzyszenie Rozwój i Innowacje Gminy Jastrząb. Organizacja będzie mogła przeznaczyć siedem tysięcy złotych na zakup wyposażenia. Ponad dwadzieścia dwa miliony złotych z Unii Europejskiej przeznaczą władze Mazowsza na rozwój obszarów wiejskich w powiatach płockim i płońskim w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wśród siedmiu inwestycji znalazły się realizowana w gminie Raciąż rozbudowa stacji uzdatnienia wody w miejscowości Szczepkowo oraz budowa przydomowych oczyszczalni ścieków. Projekt otrzyma ponad trzy miliony złotych dotacji. Również trzy miliony złotych dotacji trafi do gminy Załuski, gdzie fundusze wesprą budowę dwóch przydomowych oczyszczalni ścieków w miejscowościach Karolinowo i Załuski oraz budowę stacji uzdatnienia wody wraz z ujęciem wody w Załuskach i trzech odcinków sieci wodociągowej w miejscowościach Załuski i Szczytno. Gmina Płońsk otrzyma ponad dwa miliony złotych na budowę dwóch przydomowych oczyszczalni ścieków przy obiektach użyteczności publicznej w miejscowościach Krępica i Siedlin oraz przebudowę stacji uzdatniania wody w Cholewach. Z kolei gmina Radzanowo otrzyma prawie trzy miliony złotych na przebudowę i rozbudowę istniejącej już stacji uzdatnienia wody w miejscowościach Radzanowo-Dębniki wraz z budową odcinka sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Nowe Boryszewo. Blisko pięć milionów złotych przyznano na inwestycje w mieście i gminie Sochocin. Tu fundusze zasilą budżety projektów związanych z przebudową i rozbudową stacji uzdatniania wody w miejscowości Rzy wraz z budową oczyszczalni ścieków dla obiektów użyteczności publicznej w miejscowości Gutarzewo.
Gmina Naruszewo otrzyma prawie trzy miliony złotych na uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy, a kolejne prawie trzy miliony złotych trafi do gminy Nowy Duninów, gdzie fundusze również wesprą rozbudowę oczyszczalni ścieków z rozbudową sieci wodno-kanalizacyjnej. Ponad osiemset pięć tysięcy złotych otrzyma sto dwadzieścia kół gospodyń wiejskich z powiatów radomskiego i przysuskiego w ramach wsparcia od samorządu województwa mazowieckiego. Tylko w tym roku na całym Mazowszu dofinansowanych w ten sposób zostanie aż osiemset trzydzieści cztery inicjatywy na łączną kwotę ponad pięciu milionów czterystu tysięcy złotych. Oznacza to, że w naszym regionie pomoc otrzyma co druga tego typu organizacja. Na Mazowszu zarejestrowanych jest bowiem już ponad półtora tysiąca kół gospodyń. W dwóch powiatach radomskim i przysuskim pomoc trafi do stu dwudziestu kół. Dofinansowanie przeznaczono na zakup wyposażenia świetlic, nagłośnienia czy rowerów, organizację kulturalnych imprez okolicznościowych, widowisk, warsztatów kulinarnych i krawieckich czy rajdów rowerowych. Z kolei w regionie ostrołęckim z dofinansowania samorządu województwa skorzysta ponad dziewięćdziesiąt inicjatyw. To między innymi mobilne Centrum Kultury w Drwęczy, wyposażenie sali w budynku O S P Węgrzynowo czy kulturalne weekendy w Zabielu Wielkim. W sumie wsparcie od samorządu województwa mazowieckiego wyniesie w regionie ostrołęckim ponad pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Fundusze trafią do dziewięćdziesięciu dwóch organizacji z powiatów ostrołęckiego, makowskiego, ostrowskiego i wyszkowskiego. Wsparcie samorządu województwa mazowieckiego otrzyma również sto dwadzieścia pięć kół gospodyń wiejskich i organizacji pozarządowych w powiatach płockim, gostyńskim, sierpeckim, płońskim i żuromińskim. Dofinansowanie łącznie w wysokości ponad osiemset dziewiętnaście tysięcy złotych pozwoli na zakup między innymi sprzętu gastronomicznego, strojów ludowych czy komputerów. Śpiewają, gotują, pilnują lokalnych tradycji, organizują i biorą udział w uroczystościach oraz są inicjatorami wielu wydarzeń Koła Gospodyń Wiejskich. Na Mazowszu zarejestrowanych jest już ponad półtora tysiąca takich organizacji. To prawdziwy renesans tego typu działalności na terenach wiejskich. Trend jest tak silny, że oprócz nowych kół gospodyń wiejskich reaktywują się też te stare, a te, które działają, wzmacniają swoją aktywność. To dzięki nim rozwój społeczności lokalnych zyskuje bardzo szczególny wymiar. Impulsem do założenia koła gospodyń wiejskich są wzajemne i dobre sąsiedzkie relacje, chęć do działania i tworzenia, a czasami to pokłosie organizowanych wspólnie akcji kulturalnych czy charytatywnych.
Ta chęć wyjścia z domu, wspólnego działania. Znamy się, że tak powiem, w większości tutaj od dziecka, ale każdy pozakładał swoje rodziny, kontakt troszkę, że tak powiem, zanikł, więc był to jakiś taki sposób na to, żeby znów zacząć się spotykać i zacząć działać.
Myślę, że to było bardzo łatwo. Znaczy nie myślę, wiem, bo to ja chodziłam od domu do domu i pytałam każdego, czy nie chciałby wstąpić do koła gospodyń, że możemy wiele zrobić, że, że nowa ustawa o kołach gospodyń umożliwia nam coś takiego. Tak wszyscy byli chętni, dlatego że nic się nie działo u nas we wsi i każdy chciał czegoś, czegokolwiek, żeby cokolwiek się zaczęło dziać.
Zanim jeszcze powstało nasze koło, głównie myślę w głównej mierze z naszej miejscowości właśnie Gąski, zrobiliśmy taki duży, duży festyn, bo koleżanka z naszej miejscowości miała nowotwór złośliwy piersi. Zebraliśmy bardzo dużo pieniędzy, poszło to właśnie na całą gminę, to był taki wielki sukces, że każdy mówił, że się nie uda i tak dalej, my nie damy radę, to jest dziewczyna od nas i tak dalej.
Tak.
Zebraliśmy bardzo dużo pieniędzy. Myślę, że od tego momentu tak się stało, że my się tak zjednoczyliśmy właśnie.
Chęć działania na terenach wiejskich jest tak duża, że koła gospodyń wiejskich powstają nawet tam, gdzie nie ma na razie do tego warunków. Gdy nie ma wiejskiej świetlicy, członkinie kół spotykają się w prywatnych domach, tak jak w miejscowości Adamów Wieś, gdzie gościny udziela sołtys Grzegorz Wiciński.
Jak wspólne są jakieś działania, jakieś przygotowania właśnie do, do jakichś imprez, czy jakieś pieczenia ciast, czy zup, czy, czy tworzenie jakichś nalewek, czy jakichś tam różnych historii. Spotykamy się, jest fajna rodzinna atmosfera, z dzieciakami, dziewczyny przychodzą, dzieci świetnie się tutaj czują, także naprawdę jest fajnie.
Czym zajmują się koła gospodyń wiejskich na co dzień? To nie tylko wyszukiwanie lokalnych receptur na smakowite dania, czy kultywowanie lokalnych tradycji poprzez śpiew czy spektakle obrzędowe. To również aktywizacja lokalnego środowiska do działań związanych z poprawą warunków życia na wsi.
Współdziałamy z sołtysem, z Radą Sołecką. Mamy we wsi piękny plac wiejski, po prostu pomagamy y, tam sołtysowi y, ten plac, y, no w ogóle dbać o ten plac. Robimy imprezy y, takie dla lokalnej społeczności.
Występujemy w różnych miejscach z jakimiś e, regionalnymi e, posiłkami, tak jak rękodzieło też robimy.
Rękodziełem.
Spotykamy się dosyć często, spotykamy się raz w tygodniu w środy, licznie panie przychodzą.
Chętnie uczestniczą i tworzą też.
Tak, uczymy się od siebie nawzajem.
Koła gospodyń wiejskich utrzymują się głównie z dotacji. To między innymi wsparcie udzielane przez samorząd Mazowsza, które do kół gospodyń wiejskich trafia poprzez dotacje celowe, na przykład na zakup sprzętu gastronomicznego, strojów ludowych czy remonty świetlic. To także konkursy ogłaszane przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich. Jednym z nich jest konkurs Koła Gospodyń Wiejskich Wyjątkowe miejsca, wyjątkowi ludzie, w którym nagroda główna wynosi dziesięć tysięcy złotych, a cała pula nagród to aż czterdzieści tysięcy złotych. Środków na swoją działalność koła szukają również poprzez realizację własnych inicjatyw.
Piszemy takie wnioski do starostwa jeszcze na jakąś imprezę, czy, na, czy do Ośrodka Kultury tutaj, na takie wspomaganie.
czy rzeczowe, czy pieniężne.
Ale też mamy właśnie takie okazje jak dożynki, gdzieś indziej jeździmy, na przykład za tydzień mamy odpust u nas w parafii, tak samo będziemy stały z rękodziełem, z jedzeniem takim regionalnym i w taki sposób też jesteśmy w stanie sobie dorobić jakieś pieniążki, tak?
Tak. Na potrzeby koła na pewno.
Oczywiście, ale też myślę, że nasze panie i my jesteśmy na tyle otwarte, że po prostu też jak coś potrzeba, to każdy coś idzie, kupuje, wkład własny, tak?
Jakiś wkład własny, tak, każdy bez...
Nikt nie liczymy się tak co do złotówki, absolutnie. Wręcz właśnie panie tak samo i my wykładamy jakieś pieniążki i każda jedna kupi to, druga kupi to, no to ja dam to, ja zrobię ciasto, ja zrobię to i już. I w ten sposób zbieramy pieniążki dla koła. Może to nie są duże pieniądze, no ale zawsze coś na początek.
Ale na jakoś funkcjonowanie koła wystarczą.
Tak.
W tym odcinku to już wszystko. Więcej informacji na temat kół gospodyń wiejskich już za dwa tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza. Zapraszamy jak zwykle na nasze profile na social mediach, między innymi na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej mazowieckie kropka ksow kropka pl oraz mazowia kropka pl. Do zobaczenia już za dwa tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza.